Nas wszystkich zgromadzonych jubileusz stulecia Ochotniczej Straży Pożarnej w Milanówku. Kult świętego Floriana wzmógł się znacznie w Polsce po roku tysiąc pięćset dwudziestym ósmym, kiedy tu pożar strawił całą dzielnicę Krakowa, Kleparz, a ocalał jedynie kościół świętego Floriana. Odtąd zaczęto go czcić w całej Polsce jako patrona od ognia i jako opiekuna Straży Pożarnej. Trzeba bowiem pamiętać, że pożary należały do wieku dziewiętnastego do najpospolitszych plag nawiedzających przeważnie drewniane osady polskie. Święty Florian dla wszystkich pozostał wzorem pełnego zjednoczenia z Chrystusem i odważnego świadczenia o Nim aż do śmierci męczeńskiej, która stanowi najwyższy wyraz miłości. Nie należy więc dziwić się, że i w Milanówku ochotnicze straże pożarne uważają go za swego patrona i w dniu patronalnym czczą go obecnością na mszy świętej, prosząc go o przemożną opiekę.
Nie należy dziwić się, że obchodząc stulecie swego istnienia przybyli do świątyni pańskiej, a wraz z nimi i my, ich rodziny i wielu zaproszonych gości, by dziękować Bogu za wstawiennictwem świętego Floriana, za wszelkie dobro, które wypływa z ich działalności dla miasta i okolic.
Pododdziały, baczność! Na prawo, patrz! Druhu prezesie Zarządu Głównego Związku Ochotniczych Straży Pożarnych Rzeczypospolitej Polskiej. Dowódca uroczystości Mazurkiewicz Kulka melduje jednostkę Ochotniczej Straży Pożarnej w Milanówku gotową do uroczystości z okazji stulecia istnienia.
Poczet flagowy, baczność! Do podniesienia flagi państwowej marsz!
Dziś obchodzimy jubileusz stulecia Ochotniczej Straży Pożarnej w Milanówku. Jestem zaszczycony, mogąc przywitać Państwa na naszej uroczystości. W imieniu własnym, w imieniu burmistrza miasta Jerzego Wysockiego, przewodniczącej Rady Miasta Marii Sobczak, w imieniu wszystkich strażaków Ochotniczej Straży Pożarnej w Milanówku witam Pana, Panie Premierze, prezesa Zarządu Głównego Związku Ochotniczych Straży Pożarnych Rzeczpospolitej Polskiej, druha Waldemara Pawlaka. Witam senatorów i posłów. Witam senatorów i posłów Rzeczpospolitej Polskiej, posłankę panią Alicję Olechowską, posłankę panią Neli Rokitę. Witam przedstawicieli Ministerstwa Spraw Wewnętrznych i Administracji, patronów naszej dzisiejszej uroczystości. W Milanówku jest jedynym stowarzyszeniem na terenie naszego miasta działającym nieprzerwanie od czasu swego powstania do chwili obecnej. Została założona pierwszego grudnia tysiąc dziewięćset jedenastego roku jako oddział Straży Grodziskiej. Inicjatorem jej powołania był Gabriel Frasunkiewicz, społecznik, członek zarządu Straży Grodziskiej i mieszkaniec Milanówka.
Za chwilę zostanie odczytany akt nadania Złotego Znaku Związku dla jednostki Ochotniczej Straży Pożarnej w Milanówku. Odznaczenie to przypina się na sztandar, a poczet sztandarowy stanowią Paweł Woźniak, dowódca pocztu, Piotr Pliszewski, sztandarowy, Marcin Rossak, asysta. O wręczenie odznaczenia proszę pana prezesa Zarządu Głównego Związku Ochotniczych Straży Pożarnych Rzeczpospolitej Polskiej Waldemara Pawlaka i wiceprezesa Zarządu Wojewódzkiego Andrzeja Wasilewskiego oraz zastępcę komendanta Państwowej Straży Pożarnej w Grodzisku Mazowieckim brygadiera Grzegorza Przerwę.
Pododdziały baczność!
Rozkaz numer jeden przez dwa tysiące jedenaście.
Pododdziały spocznij!
Uchwałą Zarządu Wojewódzkiego Związku Ochotniczych Straży Pożarnych Rzeczypospolitej Polskiej w Warszawie złotym znakiem związku zostali odznaczeni druh Suchecki Stanisław, druh Woźniak Marian. Złotym medalem za zasługi dla pożarnictwa odznaczeni zostali burmistrz miasta Milanówka Jerzy Wysocki, prezes Ochotniczej Straży Pożarnej w Milanówku Krzysztof Ciborowski. Brązowym medalem za zasługi dla pożarnictwa odznaczeni zostali Dariusz Matysiak, Arkadiusz Mazurkiewicz-Kulka, Robert Podgórski, Maria Smoleń. Dyplomami uznania prezesa Zarządu Głównego Związku Ochotniczej Straży Pożarnej Waldemara Pawlaka uhonorowani zostali posłanka na Sejm Rzeczypospolitej Polskiej Alicja Olechowska, komendant powiatowy Państwowej Straży Pożarnej w Grodzisku Mazowieckim, starszy brygadier pożarnictwa Hubert Chmielecki, prezes O S P Krzysztof Ciborowski, naczelnik O S P Milanówek Marek Wesołowski, zastępca naczelnika O S P Krzysztof Maliński, członek O S P, dowódca uroczystości Arkadiusz Mazurkiewicz-Kulka, burmistrz miasta Milanówka Jerzy Wysocki, przewodnicząca Rady Miasta Milanówka Maria Sobczak, dyrektor Szkoły Podstawowej numer dwa pani Marianna Frey, pani Maria Smoleń, firma Luidor, agencja wydawniczo-handlowa Bożena, firma Wójtpol, firma M P M Produkt, firma Daftona.
Chcę bardzo gorąco pogratulować wszystkim, którzy przyczynili się do tego, że Straż w Milanówku obchodzi dziś stulecie. Spróbujmy na chwilę wyobrazić sobie, jak to wyglądało sto lat temu. Wówczas Polski nie było na mapie, był to czas zaborów. W tamtym czasie wyglądało to tak, jakby ówczesny porządek miał jeszcze długo panować.
Serdecznie dziękuję za zaproszenie na jubileusz stulecia Ochotniczej Straży Pożarnej w Milanówku. Ochotnicza Straż Ogniowa jest doniosłym posterunkiem służby publicznej, pod której sztandarami obywatel zaprawia się do dyscypliny, uczy się posłuchu i karności dla swej władzy przez niego samego wybranej. Pogłębia w swym sercu poczucie obowiązku i poświęcenia, a w sztandarze swym widzi symbol jedności, bez której nie masz w społeczeństwie i w państwie ładu, harmonii i poszanowania dla siły moralnej. Powiedział kiedyś Bolesław Chomicz, założyciel Straży Pożarnej Rzeczpospolitej Polskiej.
Straż Pożarna w Milanówku obchodzi stulecie swego istnienia. Z okazji tego jubileuszu pragnę przekazać wszystkim druhom serdeczne podziękowania za niestrudzone działania na rzecz lokalnej społeczności, za ofiarny udział w akcjach gaśniczych, spieszenie z pomocą w chwilach zagrożeń, za ratowanie życia ludzkiego i dobytku, nierzadko kosztem własnego zdrowia. Wielokrotnie dawałem wyrazy szacunku, jakim darzę służby zaangażowane w tworzenie bezpiecznego i wolnego od różnych zagrożeń życia mieszkańców Mazowsza.
Pięknego jubileuszu stulecia działalności w imieniu Zarządu Oddziału Wojewódzkiego Związku Ochotniczych Straży Pożarnych Rzeczypospolitej Polskiej Województwa Mazowieckiego i własnym składamy druhom i druhnom serdeczne z głębi serca płynące gratulacje oraz wyrazy wdzięczności za piękną, pełną za- zaangażowania strażacką służbę, wzbogacającą dorobek środowiska pożarniczego w powiecie grodziskim. Wyrazem szczególnego uznania jest odznaczenie Waszej Ochotniczej Straży Pożarnej złotym znakiem związku.
Wszystkim jubilatom z Milanówka życzę owocnej służby, hartu ducha, zadowolenia, szczęścia we wszystkim, co robicie.
Odczytam w tej chwili list gratulacyjny wystosowany przez Mazowieckiego Komendanta Wojewódzkiego Państwowej Straży Pożarnej nadbrygadiera Gustawa Mikołajczyka, który w ten sposób chce pogratulować druhom z Milanówka. Z okazji jubileuszu stulecia Ochotniczej Straży Pożarnej w Milanówku składam wszystkim druhom najserdeczniejsze gratulacje. Stulecie działalności jednostki to oczywisty powód do dumy z dobrze wypełnionego zobowiązania ochrony zdrowia, życia i mienia.
Es ist mir eine Ehre,
Mam, wiel- mam wielki zaszczyt.
dass ich heute hier eingeladen bin und darf die Grüße meiner Heimatstadt Welzheim hier überbringen.
Dziękuję bardzo za dzisiejsze zaproszenie i za to, że mogę Państwu przekazać pozdrowienia z mojego rodzinnego miasta Welzheim.
Wir sind gestern mit meinen, oder ich bin gestern mit meinen Kameraden hier angekommen und ich wurde, oder wir wurden sehr freundlich und kameradschaftlich aufgenommen.
E, Przybyłem tutaj wczoraj z moimi kolegami i od razu zostaliśmy bardzo serdecznie przywitani.
Ich danke hierfür für die große Gastfreundschaft hier in Polen, in der Stadt Milanówek.
Dziękuję bardzo za gorące przyjęcie tutaj w mieście Milanówek.
Dawniej praca strażaków ochotników polegała wyłącznie na gaszeniu pożarów. Dziś strażackie wozy wyjeżdżają do wszystkich tragicznych wydarzeń, do wypadków drogowych, powodzi, katastrof kolejowych i budowlanych. To odpowiedzialna i niebezpieczna służba, której pełnienie jest zaszczytem.
W imieniu pana Mariusza Błaszczaka bardzo dziękujemy za zaproszenie na tą uroczystość stulecia istnienia Straży Pożarnej w naszym pięknym Milanówku. Bardzo dziękujemy za Państwa służbę. Życzymy wszystkiego najlepszego i dalszego błogosławieństwa i opieki świętego Floriana nad Państwem. Dziękujemy.
Jest dla mnie ogromnym zaszczytem być dzisiaj tutaj z Państwem, zwłaszcza że nasze archiwum, Archiwum Państwowe Dokumentacji Osobowej i Płacowej przez ostatnie trzy lata bardzo aktywnie zajmowało się dokumentowaniem, zbieraniem e, ilustracji, informacji, dokumentów e, Państwa historii, Waszej historii stuletniej i przebogatej.
Na koniec chciałabym tylko zacytować słowa, którymi zamknęłam tę publikację. Słowa, które pomimo swoich stu lat nic nie straciły na swojej aktualności. Straże mają wychowywać swych członków w czynnej miłości bliźniego. Na krzyk gore strażak ma rzucić dom, rodzinę, pracę zaczętą, a pospieszyć tam, gdzie zagraża niebezpieczeństwo i kiedy potrzeba, życiem swoim ocalić życie bliźnich. To jest obowiązek i kto go dobrze pojmuje, ten czuć się będzie najszczęśliwszym w świecie. Trzeba tylko, aby czynił to z własnej woli, aby do obrony rodaków pobudzała go miłość wielka, aby to czynił bezinteresownie.
Z okazji stulecia Ochotniczej Straży Pożarnej Milanówek członkom zarządu, strażakom i ich rodzinom i wszystkim wspierającym O S P Milanówek na ręce pana prezesa Krzysztofa Ciborowskiego składamy gratulacje oraz podziękowania za niesienie pomocy potrzebującym i życzymy dalszego spełnienia się w służbie na rzecz bezpieczeństwa Milanówka i jego mieszkańców. Z całego serca.
A kiedy zawyje syrena, nagle ruch, może one nie są takie atrakcyjne, ale omal druhowie na odzew nie wyrywają drzwi w futrynach, żeby tylko iść i pomagać, ten fanatyzm. Dziękuję wam za ten fanatyzm, bo to jest najcenniejsze. Dziękuję wam za aktywność ponad miarę.
Dziękuję Państwu za życzenia i wszystkie serdeczne słowa skierowane do nas, obchodzących dziś setny jubileusz. Państwa wyrazy uznania są skierowane do wszystkich pokoleń milanowskich strażaków, założycieli i kontynuatorów misji ratowania ludzkiego życia, zdrowia i mienia.
Ochotniczej Straży Pożarnej w Milanówku. No i od lat, od lat siedemdziesiątego ósmego roku należę do tej organizacji. Wcześniej należałem, to znaczy nie należałem, ale jeździłem do pożaru i koledzy mnie zmusili, żebym się zapisał. I dlatego do tej pory jestem, byłem prezesem e, Ochotniczej Straży Pożarnej od osiemdziesiątego roku do dziewięćdziesiątego piątego.
W moim przypadku jest to kultywowanie tradycji rodzinnych, jeżeli chodzi o przynależność do Ochotniczej Straży Pożarnej w Milanówku. Ojciec był czynnym strażakiem tej jednostki. Ja od trzydziestu lat również uczestniczę w życiu Straży Pożarnej w O S P Milanówek. Również mój syn Tomasz jest strażakiem tej jednostki. No i sądzę, że tutaj obecny ze mną na rękach mój wnuk to będzie czwarte pokolenie, które już wejdzie właśnie w to drugie stulecie.
Pojazd ten nie jest jeszcze wyposażony w pełni. Teraz pozostaje kwestia pozyskania sprzętu na ten samochód i będzie on wykorzystywany tak, jak się wykorzystuje średni pojazd gaśniczy. W obchodach rocznicowych taką tablicę się pamiątkową robi, aby ci ludzie, którzy tutaj, którzy tutaj są, ich nazwiska, młode pokolenie, które kiedyś <clears throat> będzie po nas, mogło sobie obejrzeć, kto w jakich latach brał udział w tych uroczystościach i, i która to była uroczystość. W tym wypadku stulecie i, i wtedy y, będzie można sobie odtworzyć tych ludzi w pamięci, wspomnieć ich i tak dalej.
W pierwszym momencie e, tętno wzrasta do dwustu, e, potem, e, potem ja szykuję e, kurtkę, otwieram drzwi, otwieram bramę, mąż e, włącza samochód, wyjeżdża i, i, i wszystko się dzieje wokół tego. On wyjeżdża, a ja potem zamykam bramę, zamykam drzwi, e, bo to wszystko jest taki pośpiech, to jest, e, to są ułamki sekund i już go nie ma, z piskiem opon wyjeżdża, a potem się denerwuję. Denerwuję się, czy akcja poszła pomyślnie, czy nikomu się nic nie stało, czy ludzie, w którym się pali dom, czy jakaś inna, inna akcja jest, czy tam nie ucierpieli, czy, czy nikt nie, za, nie, nie ucierpiał, nie, nie zginął, nie spalił się. Dopóki mąż nie przyjedzie i nie zda mi relacji, że wszystko jest dobrze, to jednak jest napięcie, są emocje i obawa.
Co się dzieje? To co zwykle, czyli mąż się po prostu zrywa i biegnie. Czasem trzeba mu tylko przypomnieć na przykład, że buty trzeba założyć, tak? Ale y, ja miałam ciekawszą taką, y, takie ciekawsze zdarzenie, kiedy byłam z synami, a mamy ich trzech, y, u fryzjera i mój mąż y, trzymał na rękach najmłodszego synka i usłyszał syrenę wyjącą. Wybiegł od fryzjera i pobiegł. Po czym ubiegł tak z pięćdziesiąt metrów, wrócił się i mówi, no tak, ale Asiu, ja nie mogę z dzieckiem. I oddał mi dziecko. Także to jest właśnie to. To jest to coś, czego nie można nazwać słowami żadnymi. Oni po prostu, strażacy wszyscy mm, Tak jak mówią, że oni, y, strażakiem nie można zostać. Strażakiem się człowiek rodzi. No i on najwyraźniej urodził się strażakiem.